Lewica i prawica, dwa skrzydła tej samej maszyny. Ten sam system, inne hasła, różne barwy, fasady winy. Nie daj się wciągnąć w te iluzje wojny i kłamstw, bo gdy się kłócą na scenie, kulisy piszą nasz strach. Nie lewa, nie prawa, to jedna gra. Ta sama ręka wciąż karty ma. My się dzielimy na twój sen, a oni w ciszy zabierają tlen. Nie daj się zwieść, bo obie strony brudne ręce. Jedni krzyczą o wolności, drudzy o narodowej męce. Gdy grają nasi i wasi, teatr trwa bez końca. Nie widzisz, kto steruje losem do słońca. Nie lewa, nie prawa, to jedna gra. Ta sama ręka wciąż karty ma. My się dzielimy na twój sen, a oni w ciszy zabierają tlen. Ideologie jak dym, co zasłania prawdy cień. Lewy z prawym w blasku kamer sprzedają ten sam sen, bo gdy siądą na tronach, znikają barwy i znaki. Zostają podpisy, umowy i globalne pakty. Nie lewa, nie prawa, to jedna gra. Ta sama ręka wciąż karty ma. My się dzielimy na twój sen, a oni w ciszy zabierają tlen. Ten sam bank, ten sam plan, ta sama kontrola. Ty się kłócisz na dole, a oni się bawią do wola. Lewica i prawica, dwa skrzydła tej samej bestii. Jedna głowa, jeden mózg, wiele masek i kwestii. Nie walcz z bratem w imię flag, które są tylko tłem, bo prawdziwa wojna toczy się o twój strach i twój tlen. Nie lewa, nie prawa, to jedna gra. Ta sama ręka wciąż karty ma. My się dzielimy na twój sen, a oni w ciszy zabierają tlen.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.